Ja nie narzekam. Siemanko. Super, że jesteście. Lekko wyskoczył. Z tej strony Piotrek Krajewski. Witajcie na moim kanale. No nie umiem, no nie umiem. Ale spokojnie, nie musicie umieć wszystkiego. Boże, szalony, gdzie on tak pojechał? W dzisiejszym odcinku garść informacji o Kazurce, o naszych wyjazdach. Zapraszam. To, co zaraz zobaczycie, to moja techniczna ulubiona akcja. Pamiętajcie, że jak chcecie to trenować, to nikogo nie może być na mniejszej linii. Więc jak widzicie, Kazurę trochę zalało, ale nie jest najgorzej, także jak oglądacie to dzisiaj w piątek, to w weekend spokojnie dacie radę pojeździć, bo zapowiada się dobra pogoda. Więc pierwsza informacja, jaką mam dla Was w tym odcinku, to to, że założyliśmy oficjalny profil na portalu patronite.pl, czyli miejsce, gdzie możecie zostać patronem różnych inicjatyw, wspierać je, współtworzyć. My po jednym dniu zebraliśmy 19 patronów. Z całego serca dziękuję. Mam nadzieję, że idziemy po więcej. Link oczywiście w podpisie. No i do dzieła! Ale flat! A teraz, droga młodzieży, mała prośba i instruktaż. Zobaczcie. Tak właśnie wygląda sprzątanie śmieci po sobie i mam nadzieję, że będziecie właśnie w taki sposób powtarzali tą czynność. I później dzięki waszym darowiznom mamy nowy sprzęt, dzięki któremu możemy poprawiać Kazurę. Idziemy na półpiętro.
O kurde, ale ktoś to przekopał. Dobra, to byłem ja. Ale zanim opowiem wam, co się dzieje na tym zakręcie, mam dla was informację, że zostały ostatnie miejsca na nasz wyjazd do Kalnicy w majówkę. Jeżeli chcecie pojechać z nami, podkręcić swojego skilla, dobrze się pobawić przez 3 dni jazdy z nami, z ekipą Dirt It More. Więcej informacji w opisie i nie trzeba być turbokotem, żeby z nami jeździć, żeby się dobrze bawić. Także zapraszam. Zapraszam też do informacji, co się tu podziało. Więc tak, jak kojarzycie ten zakręt, jest to jeden z trzech zakrętów na trasie z zakrętami, który zawsze był bardzo ciasny. Banda szybciutko, dynamicznie tu, żeby nie przesadzić. I szybko pomiędzy nimi pierwszy, drugi, cyk, trzeci, maniek. Teraz dalej będzie ciasny, ale stwierdziłem, że popadał deszcz, więc będzie idealne podłoże. A jak jest idealne podłoże, no to co, jak nie kopać, jak trzeba kopać? No właśnie, dokładnie, dlatego biorę się do roboty i postaram się go dzisiaj skończyć na weekend. Żeby było jasne, to nie jest finalna wersja tej bandy, mógłbym ją sklepać jeszcze lepiej, ale prawda jest taka, że musi się ujeździć, zobaczymy jak działa. Także w obecnej formie można testować, a później w kolejnych dniach będę ją kończył. Więc tak wygląda właśnie pierwszy z trzech zakrętów na trasie z trzema zakrętami. Pierwszy zaczynam poprawiać, później będę poprawiał kolejne. Jak mi będziecie pomagać, to będzie szybciej. Także pamiętajcie, każdy jest mile widziany. <laughs> Każdy jest mile widziany, żeby z nami kopać. Pamiętajcie o tym. A jak oglądacie i mnie wspieracie, to ja mam dla was mini bonusik. Przypominam, na ciuszki Nervusa, kod KRAJA10, możecie sobie kupić mega fajne i zajawkowe ciuszki, także polecam. Zdobyć Excalibur mogą tylko prawdziwi kopacze. Co? Żarty żartami, ale wystartowała nowa strona dirtit.pl, tak jak te samoloty, które latają ostatnio nad Kazoorą. I musicie ją sprawdzić, bo tam są informacje o wszystkich wyjazdach, szkoleniach, także obczajcie temat, bo to świeża sprawa, dzisiaj wystartowała. Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku mówiłem wam, że skakałem takiego dużego gapa, którego się bałem? Retrospekcja. Także od tego czasu odbudowaliśmy jeszcze jedną wersję, także jest kilka opcji do wyboru. Warun nie jest idealny, ale na weekend już będzie gitarka. Więc teraz kilka ujęć z poprzedniego odcinka, jak latam tą trasę.
Kolejna ważna informacja to, że Kazoora Bike Academy, czyli nasz nowy projekt szkoleniowy, wystartował naprawdę grubo. Mamy już blisko 70 dzieciaków i młodzieży, która z nami trenuje, także wysoka piątka dla Was, bo jesteście najlepsi. Ale stworzyliśmy też grupę dla dorosłych. Ona będzie działać we wtorki od 18:40 do 20:10. Także zapraszamy wszystkich dorosłych, którzy chcą zacząć skakać, jeździć, dobrze się bawić na rowerze w formie bardziej grawitacyjnej. To zachęcam Was do śledzenia strony Kazoora Bike Academy na Facebooku. Tu się właśnie wyświetla, co musicie polajkować, za co będziemy wdzięczni. Także widzimy się na rowerze, moi drodzy. Jedna ważna informacja, dawno nie było podcastu Oni, także najwyższa pora, żebym go już zmontował, bo mamy rozmowę z Dawidem Goćkiem, a ona jest naprawdę kozacka, bo Dawid jest kozacki. Poza tym, że jest kozackim riderem, to jest naprawdę mega gościem, także czekajcie, bo w przyszłym tygodniu powinien się pojawić. Także tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Będę wdzięczny za wszystkie lajki, subskrypcje. Jesteście najlepsi. Widzę, że filmy Wam się podobają. Staram się co tydzień dla Was udostępniać materiały z Kazoory, z tego, co się dzieje w okolicach rowerowych Kazoory i nie tylko. No i tak oczywiście wiadomo, moi drodzy, lewa, prawa, lewa, prawa, tak, tu będzie subskrypcja, tu jest poprzedni film. I do zobaczenia w kolejnym odcinku, moi drodzy. Za tydzień, na razie!